Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który jest poświęcony tym razem Florianowi. Jak ci, którzy śledzą mnie na Instagramie, ole wieje dzisiaj, wiedzą, że zamieniłem Sebastiana, czy sprzedałem Sebastiana i kupiłem nowego Floriana. O tak chciałem to nazwać. Dzisiaj jedziemy wodować i troszeczkę docierać. Płynę dzisiaj z młodym, bo nie będziemy dzisiaj fisiować, no może troszeczkę, ale składnie, no może. No może troszeczkę później, jak parę godzin przepływamy w spokoju. No bo jak sama instrukcja i gwarancja mówi, troszkę trzeba popływać na spokojnie, żeby go poukładać, dotrzeć, a potem rura. Więc zapraszam! Zapomniałem o jednej rzeczy bardzo ważnej. <laughs> Nie zatankowałem skutera. <laughs> I pojechałem praktycznie go zwodować, a tu się okazuje, że on empty. <laughs> Więc 9,8 lejemy. 29 litrów. Starczy na cały dzień fajnego pływania. Pierwsze wodowanie Floriana mamy za sobą. Wyobraźcie sobie, że jest cichszy ten skuter w porównaniu do mojego Sebastiana, bo ten nie ma wydechu.
No jak ciszy, jak on brzegi?
Nie, no ten nie ma wydechu zrobionego i też nie ma śruby zrobionej, więc jakby jest zdecydowanie ciszej. No i jest nowy, jest ile? Jedną minutkę dopiero ma przepłyniętą. Aaaa! Powiem wam, że na tych seryjnych redanach zdecydowanie skuter jest taki niestabilny. Może słowo niestabilny źle brzmi, ale bardziej wpada w poślizg i nie jest tak tnący wodę jak na tych rajdowych, wyczynowych, sportowych redanach, które miałem w Sebastianie. Naprawdę powiem wam, że jest cicho, nie ma tego wydechu. Śruba, którą miałem wcześniej zamontowaną, była trochę taka sportowa i wiecie co, ten skuter wychodził z wody lepiej, więc był moment, był dół taki bardziej, a tutaj on troszkę taką, to jest to bardzo minimalna różnica odczuwalna, ale jak już tak bardziej fisiujesz i pływasz dłużej, to jesteś w stanie wyczuć tą różnicę.
Znowu muszę przyznać, że jest to rekreacja umęczająca. W sumie Florian niczym się oprócz tych redanów, jak i tej śruby nie różni. Moc jest ta sama, waga jest ta sama, jedynie ubarwienie Floriana jest trochę inne niż Sebastiana. <laughs> Aż się zrymowało. Ale dzisiaj opowiem wam też między innymi o tym, czy warto mieć taki equipment. <laughs> Tak po angielsku dzisiaj pojechałem, czyli czy warto kupić rękawice, czy warto kupić krótką piankę, czy długą piankę, bo to jest też ważne. No ale przede wszystkim zacznijmy od kapoku. Kapok, który mam, to jest firma Joby. Jest naprawdę wygodny, jest z takim elementem, który najpierw przytula ciało, czyli obejmuje ciało w całości, a potem dopiero zapinasz tutaj trzy klamry i zasówkę. Jest bardzo wygodny. Nawet jak spadniesz, to zwykle jest tak, że te kapoki do góry podciągają cię i tak, że tak powiem, jak spławik w tej wodzie gimbasz się, więc słabo to jest. No ogólnie naprawdę ważne jest to, żeby zakupić bardzo dobry kapok, bo to przy jakimś upadku, żeby nie doznać jakiegoś urazu, to ten kapok, który mam z tyłu ma wypełnione takie, nie wiem, ma takie wkładki plastikowe, duroplastikowe, czy też, nie wiem, z takiego materiału, które pozwala też chronić plecy przed upadkiem. A o upadek tutaj w tym skuterze, na tym skuterze nie jest, że tak powiem, tak trudno. Ogólnie, jeżeli się nosicie z zamiarem kupna pianki długiej czy krótkiej, no to ja kupiłem bardzo długą piankę, gdzie na kolanach mam specjalne takie, kurczę, to takie ochraniacze, tak jakbym, nie wiem, na motorze chciał się kłaść, wiecie, te takie plastikowe, więc de facto kupiłem po to, że jeżeli sobie pływam z Florianem i robię jakieś zwroty, to nie obijam kolanami tak. Więc warto się wyposażyć w tego typu piankę długą. Dlaczego długą piankę? Jedni chcą krótką, drudzy chcą długą. Ja na przykład długą ubieram, jak jest tak, no, niekomfortowo, jeżeli chodzi o powietrze. I można wtedy pływać. Zakładam wtedy też górę, która jest też jakby taką praktycznie pseudopianką, która jak widzicie jest taką jakby trochę bluzą. Jeżeli jest pogoda taka w miarę ciepło, jest w miarę ciepło, to zawsze sobie tą górę zdejmuję i pływam tylko w kapoku i w slipkach jakichś. Natomiast jeżeli jest tak chłodnawo, ubieram cały ten strój i dobijam, że tak powiem, zakładam jeszcze tą górę. Jest to... Masz i na taką okazję, i na taką. Jeżeli na przykład kupisz sobie piankę krótką, to ją zakładasz i nie masz możliwości zdjęcia sobie tej góry. Ja na przykład mam możliwość w tej chwili zdjęcia tej górnej pianki i pływać sobie że tak powiem, w takim nagliżu. Więc o tyle to jest dobrze, że zostawia ci to taki trochę wariant. Albo dół pełny, jest zimno i górę zakładasz i wszystko jest ok, albo po prostu bierzesz tylko samą tą bluzę i to jest wszystko. Pływając na Florianie, a nie zapomnijmy też o rękawiczkach. Rękawiczki też są z tej samej firmy i pokryte są taką chropką, która jest przyszyta nitkami i naprawdę jest bardzo dobry materiał, więc de facto jest, przydaje się ta rękawiczka ze względu na to, że jeżeli tylko będziemy mieli styk z wodą i z rączką, która jest też wyprofilowana, ślizgają się nam te ręce. Natomiast tutaj chwyt jest pewny, mega pewny, co pozwala nam prowadzić i fisiować na różne sposoby danym skuterem. Nie mówię o Florianie, ale też mówię o innych też skuterach, więc jakby to jest ważne. To nawet jak wpadniecie do wody i tak dalej, i tak dalej, to też jest jakby nie poślizgniecie się i będzie takie naprawdę trzymanie dosyć mocne. Więc te rękawiczki, słuchajcie, na 2 lata mi wystarczyły takie rękawiczki, potem się popruły, więc kupiłem nowe. Więc słuchajcie, warto takie rękawiczki. Fakt, że te rękawiczki kosztują 210 zł, więc nie mało, ale wystarczą wam na minimum 2 lata takiego ciężkiego pływania. Okej, a teraz buty. Buty, rzecz ważna. Słuchajcie, bez butów w sumie to bym nie odważył się wsiąść. No dobra, okej, odważyłbym się wsiąść na skuter, ale różne jakieś takie upadki, czy też jakieś zapierania, to w tych butach zdecydowanie lepiej się trzyma i lepiej się manewruje i utrzymuje skuter, że tak powiem, między nogami. I cały ten zestaw, czyli biorąc pod uwagę buty, pianka z tymi nakolannikami, bardzo dobry kapok, plus jeszcze ta bluza z rękawicami, tworzą naprawdę dobrą konfigurację i jesteśmy naprawdę dosyć mocno zabezpieczeni, a przed upadkiem, przed otarciami różnymi i też jakby palce malutkie czasami można puknąć tym paluszkiem gdzieś i naprawdę to boli. Natomiast w tych butach, które są naprawdę wysokie, kostki nasze się nie ocierają i wtedy nie mamy takich mini kontuzji, które zawsze potem zwalamy, że to przez skuter i ten skuter i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby żeby nie doprowadzić do takiego stanu, to po prostu wyposażamy się w takie buty. Te buty też starczą na 2 lata. Na razie się nie rozwaliły, ale w miarę użytkowania blakną, płowieją i tracą kolor. Natomiast jak zamoczysz, to jest w miarę okej. Więc jakby, słuchajcie, ale się rozgadałem. Jadę popływać.
This is the hour, the darkest place. Good world gone Turn on the news, a sad state of affairs.
Słuchajcie, i tak na koniec powiem wam o słuszności, że tak powiem, posiadania pianki. Ja nie mówię już tutaj o piance tej długiej, ale o piance takiej krótkiej, o której wcześniej wspomniałem. W tej chwili słońce jeszcze świeci, ale jak już zajdziesz do cienia, pójdziesz do cienia, to trochę tak już ząb na ząb nie zachodzi, więc jakby ta pianka chroni cię przed jakby trochę wyziębieniem. I teraz na przykład, nie wiem, chcę wracać już w kierunku mariny, żeby zabrać skuter na lawetkę i pojechać już poodpoczywać, więc już tak trochę jest rzeźko i tak powiem wam, że w tej piance czuję się bardziej komfortowo niż bez. Więc słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Strzała, cześć!